Szanowni Państwo, drodzy pacjenci, przyjaciele Ekstradentu. Dziś dzieją się rzeczy wielkie. Te koszyki, w tej chwili puste, ale niedługo, zwłaszcza ten pośrodku malutki. Znaczy on jest, wydaje się być malutki.
Ale nie taki mały.
Właśnie.
Mały, ale wariat.
Te koszyki w tej chwili puste, niedługo będą pełne złocących się, srebrzących, brązowiących, czerwieniących grzybków. Kto znajdzie pierwszy grzyba, ten otrzyma tytuł <laughs> premię oraz złoty nakładacz, tudzież inne narzędzie. Tego życzmy całej...
Dzisiaj ostatniego złotego nakładacza żeśmy nie dostali.
No właśnie, gdzie są złote nakładacze?
Zobaczcie, już pierwszy zawodnik wkroczył z drogi do lasu. Liczy na złoty nakładacz lub też złotą koronę. Tu dalsza część ekipy. Tak jest, są humory, wszyscy liczą na zwycięstwo. Jednak zwycięzca jest tylko jeden. I ten zwycięzca to... Poczekaj, jak to się robi? Doktor Bart. Tak jest. Powodzenia.